Znaczy, wygrała zasłużona drużyna, także tu nie ma co się oszukiwać. Przyjechaliśmy po 3 punkty, no ale wygrała drużyna lepsza, także tutaj podsumowując tyle z mojej strony.
Jakie wasze cele, jak wasza drużyna wygląda, dużo zmian?
Znaczy, przyszło chyba 4 chłopców. Myślę, że dwa takie wzmocnienia, Marcin Łyp akurat i Grzesiu Tofil z Bukowej Jastkowice. No celem jest załapanie się do tej ósemki, bo nie wiadomo, czy ta liga zostanie dokończona, jak to zostanie podzielona, także walczymy w każdym meczu o 3 punkty. No dzisiaj akurat się nie udało.
No właśnie, liga ciężka się zapowiada, bo chyba by nie, że będzie mocna, to właśnie tak nie wiadomo, ile tego grania będzie. Chyba każdy mecz kolejny jest bardzo ważny.
Tak, no myślę, że ta liga chyba będzie najcięższa od kilku lat. Jest zespół Siarki, myślę, że tutaj posiłki z pierwszej drużyny, widać, że chłopcy trenują praktycznie dzień w dzień w pierwszym zespole. No akurat widać, że Paweł Mróz chyba, jak dobrze pamiętam, zrobił dzisiaj kolosalną różnicę, także no mówię, mieć takiego chłopaka u siebie w zespole, myślę, że trener Szkutnik to tylko pozazdrościć.
Dobra.